Produkty serii Complete, w skład których wchodzą koktajle, batony i zupa, od ponad 9 lat stanowią stały element programu Królów. Są to zbalansowane posiłki w łatwej do przygotowania formie, nie wymagającej długiego czasu na przygotowanie, a w przypadku batonów od razu gotowe do spożycia. Jako pełnowartościowe posiłki zawierają wszystkie niezbędne składniki odżywcze, jakie powinny się właśnie w takim zdrowym, zbalansowanym posiłku znaleźć. Wprowadzając te produkty do programu Królów, znaliśmy już dobrze szwajcarską firmę Juice Plus, ponieważ dużo wcześniej uzupełnialiśmy nasz program i rekomendowaliśmy ich kapsułki z suszem z warzyw, owoców i owoców jagodowych. I co do jakości składu i produkcji ich produktów nie mamy absolutnie żadnych zastrzeżeń. Produkty Juice Plus są najlepiej przebadanymi suplementami, posiadają ponad 30 opublikowanych badań naukowych, co stawia ich w roli lidera tego typu produktów na całym świecie. Więcej na temat kapsułek Juice Plus dowiesz się z materiału Dlaczego w programie Królów rekomendujemy kapsułki Juice Plus, do obejrzenia którego serdecznie Cię zachęcam. Wróćmy natomiast do naszych posiłków i pozwól, że powiem Tobie, jakie korzyści płyną z nich dla Ciebie i dlaczego te produkty są obowiązkowym elementem naszego programu. Program Królów to program redukcji masy ciała i poprawy jego zdrowia, a także program nauki zdrowych nawyków żywieniowych. Uczestnicy programu Królów uczą się przy naszej pomocy, w jaki sposób powinni się odżywiać i z jakich produktów powinni komponować swoje posiłki, żeby jeść zdrowo, smacznie i dosyta. Głównym elementem naszego programu są zalecenia na każdy tydzień, które ściśle określają, z jakich produktów należy przygotowywać swoje posiłki i w jakich proporcjach układać je na talerzu. Każdy tydzień jest inny, ale wszystkie posiadają jedną wspólną cechę. W każdym dniu programu Królów i w każdym posiłku należy zjadać warzywa. Im więcej, tym lepiej. Ilość nieograniczona. Są to konkretne grupy warzyw charakterystyczne dla każdego tygodnia programu. No, oczywiście nie jemy wyłącznie warzyw, ale ich ilość w programie Królów jest znacząca. Średni ubytek masy ciała osoby, która prawidłowo realizuje nasze zalecenia, to minus 1 kg tygodniowo. Jest to zdrowa redukcja, tym bardziej, że uzyskana poprzez prawidłowe jedzenie, a nie niejedzenie czy głodówki, które prędzej czy później kończą się tak bardzo niechcianym efektem jojo. Ze względu na to, że w programie Królów uczymy, w jaki sposób należy się prawidłowo odżywiać, to u osób, które trwale zmieniły przy naszej pomocy swoje dotychczasowe złe nawyki żywieniowe na te dobre, ten problem nie występuje, a uzyskana masa ciała pozostaje stabilna. Wynika to przede wszystkim z faktu dostarczania wraz z pożywieniem odpowiedniej ilości niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania organizmu produktów, przy oczywiście jednoczesnej eliminacji tych, których osoba otyła ma w nadmiarze.
Bez względu na to, jak bardzo na początku programu jesteśmy zmotywowani do zmian, codzienne, regularne spożywanie minimum 5 posiłków okazuje się nie lada wyzwaniem. No i tutaj z pomocą przychodzą nam produkty Complete, które ze względu na swoją formę nie wymagają czasu i energii na ich przygotowanie. Są smaczną alternatywą dla pozostałych dań przygotowywanych zgodnie z zaleceniami poszczególnych tygodni. Sama realizacja programu Królów nie jest skomplikowana, ale uzupełniona produktami Juice Plus staje się łatwiejsza i możliwa do realizacji przez wszystkich i w każdych warunkach. Zastępując każdego dnia 2 z 5 posiłków produktami Complete, 40% dziennego wyżywienia mamy zapewnione. Pozostają do przygotowania 3 posiłki, a to nie stanowi już większego problemu. Posiłki Complete możesz zjeść w pracy, szkole, na spacerze, gdziekolwiek jesteś i cokolwiek robisz, nie musisz chodzić głodny, ponieważ te produkty możesz mieć zawsze przy sobie. Kolejnymi ważnymi argumentami przemawiającymi za tymi produktami są niewątpliwie ich smak i różnorodność. Każdy uczestnik może dowolnie wybrać smak koktajli spośród czekoladowych i waniliowych, a w przypadku batonów pomiędzy czekoladowymi a owocowymi. Smak trzeciego produktu, czyli zupy, jest jeden, natomiast sama zupa stanowi doskonałą bazę do tworzenia innych potraw, poprzez dodanie dowolnych składników z listy dozwolonych w danym tygodniu. Kolejnym argumentem przemawiającym za tymi produktami jest ich skład. Bez względu na to, który z tych produktów wybierzesz, ich wartość odżywcza jest bardzo podobna. Koktajle dostarczają białka roślinnego, soi, ryżu i ciecierzycy, niezbędnych tłuszczów i węglowodanów, zachowując doskonałą równowagę. Przygotowanie pysznych koktajli jest proste i szybkie. Wystarczy wymieszać jedną miarkę koktajlu z 250 ml dowolnego płynu, najlepiej mlekiem roślinnym bez cukru i gotowe. Koktajle są produktem wegańskim, wolnym od glutenu, konserwantów, GMO, barwników oraz środków aromatyzujących. Dla osób bardziej aktywnych lepiej sprawdzą się batony. Są super praktyczne, ponieważ możesz je mieć zawsze przy sobie i są, tak jak już wcześniej wspominałem, od razu po otwarciu gotowe do spożycia. Wystarczy zjeść i popić wodą. Jeden baton dostarcza wszystkich niezbędnych składników, jakie powinien zawierać pełnowartościowy posiłek, takich jak węglowodany, białka i tłuszcze. Zawierają także błonnik i mikroelementy, takie jak witaminy i minerały. Białko użyte w tych produktach jest wyłącznie pochodzenia roślinnego i posiada wysoką wartość biologiczną. Batony to mieszanka różnych składników, w tym żurawiny, rodzynek, jagód goi, mango, truskawek, daktyli, siemienia lnianego bogatego w błonnik, czekolady, wiśni, amarantusa, prosa, quinoa, kiełków brokułów, kiełków lucerny i rzodkiewki oraz wielu innych cennych dla naszego organizmu składników. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która częściej potrzebuje ciepłych posiłków, to zupa warzywna Juice Plus będzie dla Ciebie najlepszym wyborem.
Naszą zupę warzywną podgrzewasz z dowolnym płynem, wodą, mlekiem lub mlekiem roślinnym i gotowe. Wykorzystując mleko roślinne lub wodę, przygotujesz danie wegańskie. Ta zupa nie tylko wyśmienicie smakuje, ale zawiera także najwyższej jakości świeże warzywa. Wszystkie produkty z serii Complete pozwalają na zastąpienie całego posiłku ze względu na fakt, iż stanowią idealne połączenie białka roślinnego, korzystnych tłuszczów, zdrowych węglowodanów, błonnika, witamin oraz minerałów. Stanowią doskonałą alternatywę dla słodyczy, których, jak dobrze wiesz, zdrowej redukcji masy ciała być nie może. Te produkty sprawdzają się idealnie w sytuacji wystąpienia kryzysu wynikającego z bycia na diecie, a te często się pojawiają. Wszystkie posiadają certyfikat Informed Choice, który stwierdza brak jakichkolwiek zakazanych składników i zanieczyszczeń, produkcję zgodną z międzynarodowymi standardami oraz zewnętrzną kontrolę zarówno gotowego produktu, jak i zakładu produkcyjnego oraz całego procesu produkcji. Dlatego też mogą być bez najmniejszych problemów stosowane także przez zawodowych sportowców. Podsumowując, wszystkie produkty serii Complete rekomendowane w programie Królów są bezglutenowe, wegetariańskie, bogate w białko roślinne i błonnik, zbilansowane odżywczo, bez sztucznych barwników i aromatów oraz wolne od wszelkich genetycznie modyfikowanych składników. Jakość i właściwości użytych do produkcji tych produktów składników poczujesz w swoim organizmie. Poprawi się jakość Twojej skóry, włosów, paznokci, cery, mięśni oraz krwi. To najistotniejsze elementy zdrowej diety, aby poprawiać nasze zdrowie, a nie nam szkodzić. Zaufaj mi, że dobór akurat tych produktów nie jest przypadkowy, a wynika wyłącznie z troski o Twoje bezpieczeństwo, zdrowie i skuteczną oraz trwałą redukcję masy ciała. Te produkty powinny stać się stałym elementem Twojej nowej, zdrowej diety w trakcie redukcji oraz także po uzyskaniu przez Ciebie odpowiedniej masy ciała. W trakcie uczestnictwa w programie Królów wykorzystaj wszystkie produkty z serii Complete, bo wierzę, że przypadną Ci one do gustu. Na koniec powiem o najważniejszym aspekcie, a mianowicie cenie tych produktów. Jak już pewnie dobrze wiesz, po rozmowie z naszym ekspertem lub doradcą, jedyny koszt, jaki ponosi uczestnik programu Królów, to koszt jedzenia. Nie ma żadnych innych ukrytych kosztów. Opiekę przez cały okres programu, zalecenia na każdy tydzień, dostęp do przepisów, porad, grup wsparcia i wielu, wielu innych cennych narzędzi potrzebnych do prawidłowej realizacji zaleceń otrzymasz bezpłatnie. Jedyny Twój koszt to jedzenie. W programie Królów nigdy nie chodzimy głodni. To jeden z najważniejszych i kluczowych dla osiągnięcia sukcesu elementów. Bez względu na to, czy gotujesz sobie sam, czy sama, całość kosztów zakupów jest po Twojej stronie.
Zakup produktów Juice Plus jest dokładnie tym samym, co zakup produktów z listy dozwolonych w danym tygodniu i bez względu, czy kupisz sobie produkty na przykład na sałatkę, czy zjesz sobie, czy skorzystasz z gotowego rozwiązania, jakim są nasze produkty, koszt jest kosztem i to Ty go pokrywasz. Korzystając dwa razy dziennie z produktów Juice Plus, nie marnujesz pieniędzy i czasu na zakup i przygotowanie innego dania zgodnego z naszymi zaleceniami. Pozostałe posiłki w ciągu dnia przygotowujesz z produktów dozwolonych w każdym tygodniu programu. Możesz mi wierzyć, że sporym wyzwaniem jest przygotowanie samemu tak bogatego w składniki odżywcze posiłku w tej cenie, co produkty Juice Plus. Jeden posiłek serii Complete, w zależności od produktu, to koszt od około 11 do 13 zł. To cena dużo niższa niż koszt jednej kawy na mieście lub ciastka, kanapki, sałatki czy na przykład paczki papierosów. Pamiętaj, że mówimy tutaj o pełnowartościowym, zdrowym, smacznym i sytym posiłku. Realizując program Królów, powiemy Tobie, jakich produktów od dzisiaj nie będziesz już kupować, a w to miejsce pokażemy, w jakie produkty należy zainwestować i możesz mi wierzyć, że często wiąże się to ze sporymi oszczędnościami dla Twojego budżetu, ponieważ na produkty niesłużące Twojemu zdrowiu wydajesz często więcej środków, niż z pozoru Ci się wydaje. Podsumowując, produkty z serii Complete szwajcarskiej firmy Juice Plus są stałym i obowiązkowym elementem programu Królów, ponieważ gwarantują jego zdrowy, skuteczny i bezpieczny dla uczestnika przebieg. Dlatego są przez nas rekomendowane.